Które abonamenty są obecnie najkorzystniejsze? Gdzie dostaniesz najwięcej gigabajtów? A może lepiej skorzystać z oferty alternatywnego operatora? O tym wszystkim na kanale JakaOferta. Dziś opowiem o tym, które abonamenty są według mnie najlepsze i dlaczego. Zapraszam Ciebie na moją stronę, gdzie znajdziesz zawsze aktualne oferty, a teraz przejdźmy już do rankingu na marzec. Podzieliłem go na propozycje na czas określony i nieokreślony. Ten określony to zazwyczaj 2 lata, no a nieokreślony, jak sama nazwa wskazuje, jest bezterminowy, a umowę możesz rozwiązać zazwyczaj z miesięcznym okresem wypowiedzenia. Na początek prezentuję 5 ofert, które zdobyły największą liczbę punktów i zaczynamy od abonamentów na 2 lata. W opisie pod filmem zamieściłem linki do stron operatorów i mam do Ciebie prośbę. Jeśli planujesz zamówić abonament, skorzystaj z nich. Robiąc to, wspomagasz moją pracę, za co bardzo dziękuję. Numer 1 to promocyjna oferta Plusa. Za 60 zł dostaniesz abonament z dostępem do sieci 5G, 50 GB internetu w Polsce i 7 GB w roamingu UE. Do tego Tidal wliczony w cenę abonamentu oraz 120 minut połączeń z Polski do Unii. Całość doprawiona lejkiem 1 megabit na sekundę. Drugi i kolejny abonament na tych samych warunkach dobierzesz sobie za 35 zł. Jeśli podoba Ci się ta oferta, to zgodnie z zapowiedzią sieci będzie dostępna do końca maja. Gdyby nie udało Ci się zdążyć, to prawdopodobnie nadal spokojnie będziesz mógł skorzystać z oferty operatora Plush. Sieć Plush działa na tym samym zasięgu co sieć Plus i w zasadzie jest submarką operatora Plus, tak więc podpiszesz umowę z tą samą firmą. Na miejscu drugim jest bowiem bardzo podobny abonament, różniący się jedynie dodatkami. Nie ma tutaj lejka czy minut do Unii z Polski, no ale jest dodatkowe 10 GB na TikTok i YouTube, a także nieograniczony transfer w popularnych sieciach społecznościowych. Do tego możesz zaoszczędzić 180 zł przenosząc numer, bo 3 miesiące będą w tym wypadku gratis. Na testy również dostęp do HBO Go, jeden miesiąc dostaniesz wliczony w cenę abonamentu. No i pamiętaj, żeby go wyłączyć, jeśli nie będziesz go potrzebować, inaczej opłata doliczana będzie do rachunku. Miejsce trzecie to znowu Plus, a tym razem oferta bez 5G. Z jakichś powodów operator postanowił podzielić swoje abonamenty na te z dostępem do najnowszej technologii i na te bez. Dla ścisłości, ja obecnie nie przyznaję zbyt wielu punktów rankingowych dla ofert, które mają 5G. W zasadzie jedynym operatorem, który działa na takich prawdziwych częstotliwościach 5G jest sieć Plus. Reszta firm działa nadal na częstotliwościach LTE, wobec czego te oferty 5G no nie są takim prawdziwym 5G, więc nie ma sensu ich jakoś specjalnie w rankingach promować. Wracając jednak do tego abonamentu. Za 75 zł dostaniesz 72 GB internetu w Polsce i prawie 8 w Unii. Reszta jest praktycznie taka sama jak w tańszym abonamencie. Z tą różnicą, że tutaj na próbę masz ubezpieczenie telefonu jeden miesiąc i dostęp do serwisu iPla na 2 miesiące.
Numer 4 to oferta sieci Play. Jak widzisz, jest ona prawie identyczna do tej z Plusa. Różnica polega na tym, że u fioletowych dostaniesz dostęp do 5G, telewizji Play Now i Tidala na 6 miesięcy. Na próbę jest Amazon Prime Video, czyli serwis podobny do Netflixa. Skorzystasz z niego za darmo przez właśnie jeden miesiąc. Tutaj chciałbym wspomnieć o nieco droższym abonamencie, który nazywa się Solo Home Box i dopłacając 10 zł miesięcznie więcej otrzymasz dodatkową kartę SIM z internetem. Tam będziesz miał limit 150 GB i dodatkowo otrzymasz również lejek 1 megabit na sekundę na swojej karcie podstawowej SIM i na tym homeboxie. Ja myślę, że to bardzo dobra oferta, bo zazwyczaj ten dodatkowy internet, tak zwany mobilny, on kosztuje dużo więcej za ten przedział gigabajtów niż te dodatkowe 10 zł. A na zakończenie rankingu na 2 lata oferta od pomarańczowego operatora. Znów mamy cenę 75 zł, tym razem jednak za 70 GB w Polsce i prawie 9 GB w Unii. Z dodatków Video Pass na 2 lata oraz Music Pass na 3 miesiące. Na próbę ubezpieczenie telefonu 1 miesiąc i HBO Go na ten sam okres czasu. Operator proponuje 3 miesiące gratis przy przeniesieniu numeru. Czym są Video Pass i Music Pass? To występujące też w ofercie Orange Flex usługi. Pierwsza to nielimitowany transfer w platformach streamingowych, takich jak na przykład Netflix. A druga, bardzo podobna, dotyczy serwisów muzycznych. Nie ma tutaj limitów co do jakości wyświetlanych treści czy też prędkości pobierania, w przeciwieństwie do podobnych ofert u konkurencji. Na mojej stronie możesz zobaczyć pełną tabelę rankingową abonamentów na 2 lata. Jest ich tam 20. Zachęcam Cię również do zapoznania się z artykułami w zakładce abonamenty. Opisuję tam wszystkie oferty różnych sieci i piszę o tym, jaką lepszą alternatywę na tym samym zasięgu możesz wybrać. Na koniec jeszcze tabelka porównawcza tych 5 abonamentów obok siebie. A teraz przejdźmy do abonamentów na czas nieokreślony. Jak sama nazwa wskazuje, w takim wypadku z umowy możesz zrezygnować w dowolnym momencie, a okres wypowiedzenia to zazwyczaj jeden pełen miesiąc. Na pierwszym miejscu jest Plush. W cenie 30 zł otrzymasz 15 GB internetu, 10 GB na YouTube i TikTok w ograniczonej jakości 480 pikseli, 3,5 GB internetu w Unii oraz darmowy transfer w popularnych serwisach społecznościowych. Plush ma pełen no limit w kraju i roamingu. Dodatkowo HBO Go na miesiąc oraz Tidal na 3 miesiące.
W ofercie występuje kumulacja internetu. Co pół roku pakiet podwyższa się o 5 GB. Maksymalnie możesz dostać w sumie 10 dodatkowych giga. W Pluszu każdy dodatkowy numer otrzymuje zniżkę 5 zł na miesiąc.
Na drugim miejscu chyba największy konkurent Plusha, Nju Mobile.
Ta oferta to na początek 10 GB internetu w Polsce i prawie 3,5 GB w Unii. Po pół roku do wykorzystania będzie 20 GB, po roku 25, a po dwóch latach 30. Drugi numer możesz dobrać za 9 zł, jednak warto pamiętać, że w takim wypadku pakiet internetu dzielony jest na dwie osoby. Mamy tutaj pełen no limit w kraju oraz w Unii.
Numerem 3 jest abonament, który sądząc po nazwie zdaje się aspirować do pierwszego miejsca w rankingu. Numer 1 od Lajtmobile zajmuje ostatnie miejsce na podium.
Za 24,99 dostajemy tutaj 30 GB internetu w Polsce i 1 GB w Unii. W roamingu będziemy mieć też do wykorzystania 50 minut rozmów wymiennych na 50 SMS-ów. Jeśli przekroczymy którąś z tych trzech wartości, to niestety do abonamentu doliczona zostanie opłata 20 zł za dany miesiąc. Sieć nie chwali się tym za bardzo, ale oferuje dostęp do 5G na nadajnikach Plusa. Za 44,99 otrzymamy aż 300 GB internetu. Z tego 100 GB możesz wykorzystać w dzień, natomiast resztę w nocy. Dla Lajtmobile noc zaczyna się o pierwszej po północy. Wada tego rozwiązania jest taka, że jeśli zużyjesz pakiet dzienny, to i pakiet nocny przepadnie. Dodatkowo trzeba uważać, żeby sesja internetowa zaczęła się faktycznie po tej godzinie, jeśli chcesz, żeby system korzystał z pakietu nocnego, a nie dziennego. Może być konieczny reset połączenia. Zasady roamingowe w tej ofercie są takie same.
Warto tutaj wspomnieć o tym, że kolejne abonamenty to jest zawsze dla nas zniżka kilka złotych. Natomiast operator za skuteczne polecenie swojej oferty przekaże Ci 50 zł. Będzie to w formie zniżki na kolejne abonamenty.
Na końcu taryfa M w sieci Next Mobile. Za 27 zł jest tutaj 10 GB internetu w Polsce i ponad 2 GB w Unii. W ofercie jest pełen no limit w kraju oraz w roamingu. A tutaj tabela porównawcza tych pięciu abonamentów.
Przypominam, że całość rankingu możesz zobaczyć na jakaoferta.pl, a jeśli interesuje Cię ranking ofert na kartę, to również zapraszam tam, albo możesz go też obejrzeć w formie wideo na YouTubie i tutaj powinien gdzieś u góry pojawić się link do tego filmu. Zapraszam serdecznie.